Wojteczku, co tam w kraju?
Ojczyzna nasza znalazła się nad przepaścią.
Tak jest. O jest.
Dorobek wielu pokoleń, zniesiony z popiołów polski dom, ulega ruinie.
Co ty nie powiesz?
Struktury państwa przestają działać. Gasnącej gospodarce zadawane są codziennie nowe ciosy. Warunki życia przytłaczają ludzi coraz większym ciężarem.
O Boże.
Przez każdy zakład pracy, przez wiele polskich domów przebiegają linie bolesnych podziałów.
No, no. Bolesnych podziałów.
Atmosfera niekończących się konfliktów, nieporozumień, nienawiści sieje spustoszenie psychiczne, kaleczy tradycję tolerancji.
Aha. O jest. Oh.
Strajki, gotowość strajkowa, akcje protestacyjne stały się normą.
Jak w latach 80.
Wciąga się do nich nawet szkolną młodzież.
To trzeba.
Wczoraj wieczorem wiele budynków publicznych było okupowanych.
No. Szkoda.
Padają wezwania do fizycznej rozprawy z czerwonymi, z ludźmi o odmiennych poglądach.
No.
Mnożą się wypadki terroru, pogróżek i samosądów moralnych, a także bezpośredniej przemocy.
No, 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 no. Słuchaj. No nie fajnie, słuchaj.
Szeroko rozlewa się po kraju fala zuchwałych przestępstw, napadów i włamań.
O. I dopalacze.
Rosną milionowe fortuny rekinów podziemia gospodarczego.
Wojtek! Tak jest.
Chaos i demoralizacja przybrały rozmiary klęski.
Bandytierka. No nic. Wojteczku.
Naród osiągnął granicę wytrzymałości psychicznej. Wielu ludzi ogarnia rozpacz.
Ojej. Przede wszystkim.
Już nie dni, lecz godziny przybliżają ogólnonarodową katastrofę. Uczciwość wymaga, aby postawić pytanie, czy musiało do tego dojść?
Tak jest. O. Chyba nie.